Kurde. No hej, witajcie na vlogu Żekso. Kurde, ja już nie liczę dni, ile tam detox, nie? <laughs> Także, kurde, nawet szczerze powiem wam, no nie wiem. 11 dzień był we wtorek. No coś koło 16, dobra, mniejszą większość. W ogóle dzisiaj byłem rano na szczepieniu na COVID. Pierwszą dawkę otrzymałem, także jeżeli to jest ostatni materiał, znaczy, że no nie, już tam, nie, ale generalnie nie, spoko, bez problemu. W ogóle nie boli to, kurde. Może kwestia jest sprawnej ręki pielęgniarki. Tak czy inaczej, to piękna pogoda, zaśnieżyło totalnie po prostu, zobaczcie. Wszędzie śnieg. Koper gdzieś tam z przodu jest. A niech lata, tylko muszę go pilnować, bo ostatnio na sankach tu widzę przychodzą <laughs> dzieci, więc to... No, znaczy on nie jest groźny, ale no skakać potrafi, także z radości szczególnie, nie? Także jeżeli jest bardzo małe dziecko, to jakby wskoczył, to mógłby przewrócić. Więc tego się obawiam najbardziej w takich wypadkach, kiedy on sobie biega, ale myślę, że no, zagryzie, nie zagryzie. No on to bardziej gwałciciel jest niż morderca, więc <laughs> dobra, słuchajcie, tam jest piękne słońce, kurde. Będzie to widać? Jest. No jestem tam, no co, nie piję. Znaczy bezalkoholowe sobie wypiłem kiedyś tam. Miłosław IPA. No bo wiadomo, czasem trzeba się napić. Promocja była w Lewiatanie na Tyskie 00, które no nie jest dobre, ale bądźmy szczerzy. Złoty się... Co tam się stało? Co jest? Kop, kop! O, biegnie. Hihi. No chodź, chodź, chodź. Coś miałem powiedzieć. A, że no, tyskie promocja, złoty 65 za butelkę 0% tyskiego. No co żeś zrobił? No idziemy, idziemy. Chodź, śnieg jej po prostu chyba głupieje z tego powodu. No właśnie, no zobaczcie. Kopie się, je, wariuje, chodź, chodź, chodź. No tam kupiłem klatkę awaryjnie, żeby można było tam się napić, <laughs> jak ktoś mnie odwiedzi. Polish IPA będę butelkował w przyszłym tygodniu. Może coś nagram, zobaczę, nie wiem, to nudne jest to butelkowanie, więc nie wiem, czy jest sens.
Smaku jest spoko, ale aromatu za bardzo nie ma, więc no ta Izabela była na aromat, no i tak dużo jej dałem, a i tak efektu tam no jest jakiś tam delikatny aromat. No nie wiem jeszcze dokładnie, co tam czuć, bo jak zlewałem na cichą, tam się nie bardzo się nie skupiałem nad tym. Kurde. Co więcej, jeszcze myślę. No lisy tam też niedługo na cichą zleję. Jeszcze ze 30 parę dni będą stać, więc długo, długo. Niby śrutownik, znaczy wałeczek już naprawiony jest, ale śrutownik jeszcze trzeba zmontować. No zobaczymy, jeżeli będzie działał, no to myślę tak w lutym, na początku jakieś słody, znaczy piwa zamówię. Tak, żeby tam sobie porterek bomblił, tego typu sprawy. No i tak, więc generalnie no to wszystko jest git. Oprócz tego, że kurde, no chyba się będzie w poniedziałek już to wszystko topić tam we wtorek, więc będzie ciapsko i porażka. Ale generalnie w tej chwili jest świetnie, no spójrzcie, no to jest cudowny klimat. Dobra, o, jakie fajne ujęcie. Tyle na dziś. Jakieś pytania, jeśli macie, to piszcie w komentarzu. To z chęcią odpowiem w jakimś kolejnym filmiku. No jeszcze długo troszkę, jeszcze trzeba poczekać na jakieś degustacje. Ja w ogóle czekam z utęsknieniem, żeby spróbować tych moich dwóch pierwszych risów, które są zabutelkowane, ale na razie nie, więc no w lutym tam gdzieś koło po walentynkach myślę, że spróbuję, zobaczymy. A na razie czuję się świetnie, po prostu jak młody Bóg, więc tylko jeszcze troszkę jakbym schudł, to już było w ogóle super. Po szczepionce delikatny jest taki ból mięśnia tam w tym miejscu, gdzie było jakby wkute, ale no przynajmniej na razie, a minęło już nie wiem, no nie wiem, z godzina może więcej. Nic nie jest, także chyba będę żył. Co chciałem powiedzieć wasze zdrowie. Może ktoś pije i ogląda, to moje zdrowie. No. Trzymajcie się, dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku na pewno. Hej.